Obudziłem się o 9 rano. Jak nigdy. Widzicie, jak dobrze się śpi w śpiworze? Na dworze cisza, jeszcze nie wystawiałem głowy. Nie pada, nie wieje. Więc trzeba się ruszyć. Trzeba się ruszyć, zwinąć to, pojechać do Łeby. No i ostre ładowanie prądu, bo jestem na resztkach. Dzień dobry.
No, najprzykrejsza część poranka za mną. Teraz chwila na ochłonięcie i zwijamy ekwipunek. Trwają przygotowania do wyjazdu, to znaczy pakuję się, a tu zrobiło się takie coś. No mam nadzieję, że to jest chwilowe, przelotne i że się szybko zmieni. Widzę też, o trochę zelżało, że absolutnie nie pojadę tą drogą. Muszę pojechać asfaltami do Ustki. No, było to chwilowe. Natomiast nie chciałbym, żeby coś takiego złapało mnie w drodze. Powoli przestaje. Za 20 12. No, będę w końcu ruszał. O 14:30 jestem umówiony w Ustce. Przede mną 7 km. No nie będę miał za dużo czasu na ładowanie tych telefonów. Jadę. Dotarłem na Orlen w Ustce. Kilka razy padało, więc jestem trochę mokry, ale bateria już w gniazdku. I tutaj teraz będę siedział do 14:30, aż przyjedzie do mnie mój nowy przyjaciel. Mamy się tutaj spotkać. No i pewnie później będzie już dosyć późno, więc jeszcze będę musiał zaliczyć aptekę, ponieważ kończą mi się opatrunki. I pewnie wyjedziemy gdzieś z Ustki w kierunku Darłowa, powoli rozglądając się za noclegiem dla mnie. Natomiast teraz siedzę, piję kawę i ładuję prąd. Do Ustki przejechałem nie 6, jak mówiłem wczoraj, ale 10 km, ponieważ musiałem objechać asfaltami. Droga była zbyt, droga polna, czyli Eurovelo, było zbyt rozmuchnięte. Pojechałem więc asfaltami, więc dziś zrobione 10 km. Czy będzie więcej? No coś będzie, ale pewnie niewiele, ze względu na to, że będę musiał tutaj dosyć długo czekać.
Nie wiem, czy to będzie widać, ale do mojej herbaty wpadła mucha. Jest plus 2 stopnie i sypie śnieg. Chyba mamy do czynienia z samobójstwem.
No to witam ponownie. Jestem w Ustce, ja często mylę. No i jest człowiek z live'a wczorajszego, który chciał się tu ze mną spotkać. No i spotkał się. Teraz pojedziemy sobie kawałek dalej. Bardzo cię przepraszam, przypomnij mi, jak masz na imię.
Paweł, witam serdecznie.
Paweł. Nie wiedziałem, czy Darek, czy Paweł. Paweł. Paweł przyjechał tutaj do mnie, ja sobie chwilkę podładowałem telefon, bo on musiał wrócić z pracy. A teraz jedziemy razem w kierunku Darłowa, po drodze jeszcze, weź, mów jakoś po polsku. Apteka jeszcze. I jedziemy. Będę miał wam dzisiaj do opowiedzenia w tym krótkim filmiku, ponieważ całość akcji dzieje się między nami, a więc jedziemy i bardzo intensywnie rozmawiamy.
Rozmawiamy, opowiadamy.
Nie oglądamy widoków, nie robimy zdjęć. Jedziemy i opowiadamy o tym, jak postrzegamy świat i życie. Ale pamiętam o was, dlatego nagrywam tą krótką wstawkę. Dojedziemy prawdopodobnie nad Jezioro Wicko, do miejscowości dla królów.
Królewo, tak.
Królewo.
Król szosy będzie dzisiaj spał w Królewie.
Król będzie dzisiaj prawdopodobnie nocował w Królewie. W Królewie jest też sklep, bo ja jestem kompletnie bez jedzenia, więc musiałbym jeszcze zrobić zakupy. Apteka zaliczona, więc generalnie zostało 2 godziny na przepedałowanie 13 km, więc spokojnie sobie możemy odpocząć na tym uroczym przystanku.
I zbliżamy się już do zachodniej granicy województwa pomorskiego, także wjeżdżamy już pomału w zachodniopomorskie. Trasy będą już dużo lepsze. Także no tylko pedałować.
I nawet supermarkety będą chyba pootwierane i te hotele będą otwarte i pensjonaty, więc
Właśnie, bo w pomorskim jest tak, czerwona strefa, nie?
od soboty zamknięte. Więc w razie W istnieje takie prawdopodobieństwo, żeby sobie po prostu wziąć pokój. Choć myślę, że to już nie będzie konieczne, pogoda ma być coraz lepsza, a do Gąsek tylko 83 km, o ile dobrze pamiętam, przed chwilą sprawdzałem, więc w Gąskach na pewno 2 dni w domku przy kominku, więc będzie wszystko teraz już tylko lepiej. Dobra, nie nawijam bez sensu, jeszcze się odezwę z obozu. Na razie. Dzień kończę w Królewie. Jest tu taki przystanek dla rowerzystów. Wiata co prawda nie wygląda zachęcająco, więc z niej rezygnuję. Zresztą namiot tam by się nie zmieścił. A na spanie pod hamakiem to jest trochę zbyt niepewna pogoda. Ale tu za tujami stanął mój namiot. W sklepie podłączony powerbank, ładuje się, rano powinien być pełny. Myślę, że będzie komfortowo i spokojnie. A rano spotykamy się znowu.